Nie, jednak Alfa Romeo to stan umysłu. Włoszczyzna, no ma to do siebie, że ma jakieś takie swoje dziwactwa. No i tutaj chciałem Wam pokazać, jakie dziwactwo ja znalazłem w moim modelu. Słuchajcie, fajnie wyposażony samochód, od nowości go mam. Samochód fajnie się prowadzi, fajnie jeździ. Ogólnie nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. A jeśli chodzi o wyposażenie, no to jest wyposażony w elektryczną klapę, którą można takim gestem otworzyć. Przynajmniej można było dotychczas. Od jakiegoś czasu mam problem właśnie z otwieraniem takim gestem, nogą otwieranie klapy i w związku z czym pojechałem do serwisu. Serwis w Katowicach, zmarnowałem około 2 godziny czasu na to, żeby tam dojechać, poczekać, zweryfikować naprawę i jak się okazało, usterki nie stwierdzono. Natomiast no to co z tą klapą? W końcu działa czy nie działa? Słuchajcie, dotychczas klapę otwierałem właśnie takim gestem. Normalnie wszystko działało. Ale od jakiegoś czasu ta klapa na ten gest nie działa. No i tutaj mechanik stwierdził, że klapa działa na taki gest. Nie wiem, czym się różni takie machnięcie od takiego kopnięcia, ale jak widać różni się na tyle, żeby Alfa chciała z nami współpracować. Podobno taki gest, który wcześniej zaprezentowałem, tyczył się modelów poprzednich, a teraz w nowych modelach właśnie jest taki gest kopnięcia. Ja jestem generalnie tak czy inaczej zadowolony, bo samochód jest sprawny, nic tutaj się nie zadziało negatywnego, natomiast Alfa najprawdopodobniej zechciała się w międzyczasie jakoś zaktualizować, dojść do etapu, w którym już machanie nogą przeszkadza, teraz jest kopanie nogą. Słuchajcie, no Włoszczyzna, niektórzy będą nienawidzić za... No ale dajcie znać, co wy uważacie o włoskiej motoryzacji i ich śmiesznych fanaberiach. No naprawdę, tutaj uśmiałem się jak nie wiem, jak się dowiedziałem, że wszystko działa, tylko muszę po prostu zmienić pozycję nogi przy otwieraniu bagażnika. Ciekawy temat, co?